Cieszymy się również z informacji, które uzyskaliśmy z Ministerstwa Rodziny o tym, że w ramach KPO, w ramach funduszy europejskich gmina otrzyma wsparcie finansowe na budowę i utrzymanie żłobka. Bardzo potrzebna inwestycja, wyczekiwana przez mieszkańców, zwłaszcza przez młode małżeństwa. Myślę, że, a w zasadzie jestem raczej pewien, że od 1 stycznia 2024 roku rozpocznie funkcjonowanie w gminie Stoczek Łukowski żłobek dla naszych najmłodszych. Środki z KPO, jestem przekonany, że polski rząd dogada się w końcu z Brukselą i że te środki zostaną odblokowane. No, ministerstwo już nas poinformowało o tym, że w ramach tej współpracy będziemy mogli dysponować tymi środkami. Jeśli by ich nie było, w co jest to mało prawdopodobne, oczywiście będziemy doszukiwać się środków albo w budżecie własnym, albo może w funduszach europejskich. Niemniej jednak, czy z tych środków, czy z innych, jestem przekonany, że ten żłobek od 1 stycznia 2024 roku zafunkcjonuje. Takie zobowiązanie podjęliśmy, jeśli chodzi o mnie, o Radę Gminy i myślę, że z tego zobowiązania się wywiążemy. Planujemy budowę żłobka w naszej jednej z największych miejscowości, a na pewno w miejscowości centralnie położonej, czyli w Starych Kobiałkach. Bardzo ładnie nam się rozwija ten teren naszej gminy, przybywa mieszkańców, przybywa dzieci. To jest taki bardzo rozwojowa część naszej gminy. Zgodnie z tym informacją, którą uzyskaliśmy z Ministerstwa Rodziny, powinniśmy w ramach przyznanej nam kwoty uruchomić co najmniej 33 miejsca dla najmłodszych dzieciaków w żłobku w Starych Kobiałkach.